Przed nami finał Sanatorium Miłości i wiele wskazuje na to, że emocji nie zabraknie. W programie ma ponownie pojawić się popularna Majka, czyli Maria Luiza. Fani formatu podejrzewają, że nie obędzie się bez dramy. Przed nami finał szóstej już edycji Sanatorium Miłości, która wywoływała niemałe emocje. Nie brakowało konfliktów, a wielu bohaterów budziło mieszane uczucia widzów. W sieci pojawił się już zwiastun finałowego odcinka. Ma wystąpić w nim Maria Luiza, która zdecydowała się wcześniej na opuszczenie show. Maria Luiza wróci do Sanatorium Miłości i narobi szumu. Maria Luiza zdecydowała się na odejście z Sanatorium Miłości, ponieważ nie mogła nawiązać relacji z żadnym z mężczyzn. Była kuracjuszka ma jednak pojawić się w finałowym odcinku i, zdaniem części widzów, może sporo namieszać. Fani formatu podkreślają, że zachwycona nie będzie Gosia, której Majka mogła odbić Stanisława. W zapowiedziach na balu pojawi się Majka, więc Gosia pójdzie w odstawkę i znowu będzie drama. W ostatnim odcinku powrót Majki może pomieszać szyki Gośce. I dobrze by było, gdyby Sting poszedł za głosem serca i bal spędził z Majką, czytamy w internetowych komentarzach. Tymczasem w rozmowie z Martą Manowską Maria Luiza przyznała, że jest zakochana. Maria Luiza z Sanatorium Miłości zakochana. To dlatego odeszła z programu. Popularna Majka wyznała Marcie Manowskiej, że kocha mężczyznę, który ma rodzinę i nie zamierza jej porzucać. Wiem, że gdyby się zjawił, przyszedł teraz i powiedział, bądźmy razem, byłabym z nim. Marta, bo jeżeli patrzysz na kogoś i czujesz, że to jest ten ktoś, no to jak inaczej? Mówiła. Czas pokaże, czy widzowie mieli rację co do Majki.